Nie, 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 w ogóle to nie jest zacofane. Tak było kilka lat temu, ale teraz tak w ogóle nie jest. Nie, wcale. O Boże. Często może ty lub twój kolega albo inni widzowie zadajecie mi pytania, dlaczego odcinki pojawiają się w czwartek. Odpowiedź jest bardzo prosta. Gdy ty jesteś już wypompowany tym całym tygodniem, masz wszystkiego dość i myślisz sobie, Boże, w końcu chcę się położyć do łóżka, to wtedy pojawiam się ja. Ja, dwie minuty lub dwie minuty powagi, żeby zapełnić ci czas i żeby z tobą porozmawiać. A, jestem mistrzem dorabiania sobie ideologii do czegoś, do której... No. W zeszłym tygodniu narzekałem na Polską Służbę Zdrowia, więc dzisiaj ponarzekam na P K P. No cóż, chyba każdy z nas miał jakieś tam przygody z Polską Koleją Państwową, z Polską Parkiedu. Poczekaj, kiedyś przyjedziemy. I cóż, każdy, więc ja. Historia lubi się tołem, ko e, tołem ko kołem toczyć. Kiedyś spróbowałem zapłacić kartą, taką normalną, PayPassem albo wkładaną. Zakończyło się tym, że dostałem O P R z góry na dół, że nie powiedziałem o tym, że wcześniej się powinno mówić, jak się płaci kartą. Tak, no, tak się wcześniej mówiło w sklepach, a w związku z tym, że P K P jest zacofane, no to w sumie okej. I teraz miałem identyczną sytuację. Znowu pomyślałem sobie, no kurczę, już minęło te kilka lat, więc chyba już jest inaczej. No niestety jednak nie. Dzień dobry, bo ja poproszę bilet do Kamienia Pomorskiego, taki i taki, taki i taki. Nam, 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 tuk, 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 tuk. Tak to będzie dwanaście pięćdziesiąt. O, kartą.
Proszę pana, na kolei to się mówi, że się płaci kartą dużo wcześniej.
Nie, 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 w ogóle to nie jest zacofane. Tak było kilka lat temu, ale teraz tak w ogóle nie jest. Nie, wcale. O Boże. Lepsze. Ostatnio wykoleił się pociąg pod Szczecinem i ze Szczecina Głównego nie jeździły pociągi, tylko jeździła komunikacja zastępcza ze Szczecina Głównego do Szczecin Dąbia. Moja przyjaciółka, że jest inteligentna i nie miała czasu, pobiegła szybko kupić bilet i jeszcze pyta panią na ostatnią chwilę, proszę panią, z którego peronu odjeżdża mój pociąg?
Eee, z trzeciego.
Dziękuję. I pobiegła. A na peronie cisza. Jakiś pan z informacji do niej podchodzi i mówi jej, że proszę panią, pociągi już nie jeżdżą stąd.
Co ta baba powiedziała, że z trzeciego?
No cóż, żaden pociąg nie jedzie z tej stacji i pani mówi, że z trzeciego. Żaden, dosłownie żaden. Ale z takich pozytywów, które się ostatnio zmieniły, w mojej wsi do dziesięciu tysięcy mieszkańców, no generalnie to jest miasto. Stoję sobie z kolegą, czekałem na pociąg, nagle podjeżdża pociąg, a ja... O, co to jest? Posłuchaj mnie. Podjechał nowy wagon na tyle, że śmierdziało w nim lakierem. Świeży, świeżutki z fabryki. Naprawdę, w moim mieście widziałem wiele rzeczy. W moim mieście kiedyś było tylko jedno rondo, już są trzy. Nadal jest tylko jedna sygnalizacja świetlna.
Ale nigdy bym się nie spodziewał, że będzie jakiś nowy pociąg. Zawsze, ale to zawsze jeździł stary, zdezerowany regio do mojego miasta. Na tyle zdezelowany, że wszyscy, gdy wsiadali, modlili się za maszynistę, żeby ten odpalił. Mówię całkiem serio. Miałem zawał. Pytanie do ciebie. Teraz w ankiecie wyświetla się na górze, czy P K P się zmienia w tych czasach? Bo ja mam wrażenie, że pomimo tego wszystkiego, że się śmiejemy, to jednak tak. Po mojej prawej stronie wyświetla się teraz odcinek z cyklu dwie minuty instrukcja pralki. Jeżeli nie wiesz, co masz w swojej pralce, to uwierz mi, naprawdę w tej instrukcji możesz mieć wiele rzeczy. Przypominam Ci o mojej skrytce pocztowej. Jeżeli dołączysz dodatkowo do swojego listu jakiś list od siebie i przede wszystkim list do siebie zaadresowany ze znaczkiem, gwarantuję Ci, że wyślę Ci jakiś malutki prezent. I pamiętaj, że jeżeli film Ci się ten podobał, łapka w górę. Trzymaj się, się nie puszczaj. Na razie.